Jak sobie radzicie z komunikacją i jakie są wasze na to sposoby, bo ta komunikacja tutaj wydaje się być bardzo istotnym zagadnieniem. Komunikacja trenera z drużyną czy z poszczególnymi jej częściami.
<clears throat> Ja w swojej pracy wykorzystuję to, że po prostu znajduję wspólny język z nimi. Trzeba, trzeba starać się czasami rozmawiać ich językiem, czasami wejść w ich świat, poczuć to, o czym oni rozmawiają, siedząc na przykład w podróży na mecz, dołączyć do tej rozmowy, czasami być z nimi kolegą ich wspólnym, wiadomo, zachować pewne granice. I to jest taki, myślę, że kluczowy aspekt, żeby nadawać na jednej fali z, z drużyną. Owszem, zdarza się, że nie ze wszystkimi złapiemy ten kontakt, bo jest to utrudnione. Każde dziecko będzie miało inny charakter, inny cel pobytu w danej drużynie, ale taki aspekt, który ja zauważyłem nie tylko w pracy z młodzikami, ale i ze starszymi kategoriami, jak pracowałem czy pracuję, to złapać kontakt z tą drużyną poprzez nadawanie na tych samych falach, tak? Na zgrupowaniu przyjść czasami do nich, posiedzieć, pograć z nimi w gry, co grają, zainteresować się, co oni na tych telefonach robią, w co grają, ten ich słownik czasami wplatać w życie codzienne z nimi i to napędza, tak, oni czują wtedy, że ten trener jest, jest z nimi, nie będzie im krzywdy robić, więc łatwiej będą przychodzić z problemami do trenera, żeby cokolwiek rozwiązać. Więc tutaj uważam to za jakiś kluczowy aspekt, czyli złapać kontakt dobry z drużyną.
W pełni się zgodzę. Ten, ten kontakt, o którym powiedziałeś, jest, jest bardzo ważny. Jak to, jak to wypracowywać? No trzeba być czasami kolegą, czasami ojcem. My jesteśmy wielkimi autorytetami, autorytetami dla tych, dla tych chłopców. I tu no też, też zarażamy taką chyba naszą postawą, taką naszą pasją. Jeśli oni widzą, że my się do treningu przykładamy, że, że ten trening jest zorganizowany, że nam na tym zależy, no to oni reagują <clears throat> w podobny sposób, że, że starają się to oddać, tak? Mówię, tu dochodzi ta świadomość tych chłopców, ale też takie zagadnienia, kiedy, kiedy możemy na nich wpływać. Trening to jedno, ale ten wyjazd na mecz, wyjazd na turniej dwudniowy, trzydniowy, obozy, to są, to są świetne momenty, kiedy możemy właśnie nad, nad relacjami z tymi, z tymi chłopakami pracować i później może dojść do takiej sytuacji, że chłopak mając lat tam siedemnaście osiemnaście napisze do ciebie: trenerze, ja, ja mam problem, chciałem się z trenerem spotkać, pogadać, żeby, żeby trener mi swój jakiś tam swoje rozwiązanie zaproponował i chyba nie ma, nie ma lepszej nagrody dla nas, jak, jak taka sytuacja, że, że widzisz, że ten chłopak, którego prowadziłeś, on ci dalej ufa, mimo że już Nie, nie, nie trenuje u ciebie w grupie, czy, czy trenuje w starszym roczniku, czy w innym klubie, to on, to on może się do ciebie, do ciebie zwrócić. To chyba taki, taki fajny, fajny wyznacznik pracy, pracy trenera z, z młodymi chłopakami.
Ja się, że tak powiem, w swojej pracy kieruję słowami Johna Woodena, który mówił, że ważniejsze od tego, jakim jesteś trenerem dla zawodników, jest to, jakim jesteś człowiekiem. To jest jakby podstawowy aspekt w pracy trenera, zwłaszcza z dorastającymi dziećmi, które powoli wchodzą w taki wiek buntu, próby określenia, kim się jest, budowania własnej, własnej osoby. Trener w tym wieku już jest ważniejszy w cudzysłowie od rodzica, ponieważ jak trener powie, że nie wolno jeść chipsów, to zawodnik nie będzie jadł chipsów. Jak rodzic powie, to jest, bywa różnie. I dlatego tak ważne jest, żeby my jako trenerzy właściwą być osobą, przykładem dla tych zawodników, bo no nie do końca jest tak, że to, co my mówimy, jest dla dziecka ważne. Ważne jest to, jak my się zachowujemy, jak my postępujemy. Jeżeli mówimy o tym, że trzeba być kulturalnym, trzeba być, wyrażać się z szacunkiem, a później na meczu ochrzanimy sędziego. Ja sam z własnego doświadczenia wiem, mogę mówić zawodnikom, żeby nie krzyczeli do sędziego, a jeżeli gdzieś mnie tam poniesie i ja zwrócę uwagę sędziemu, zawodnicy od razu na to reagują i od razu ruszają na sędziego. Dlatego tak ważne jest to, co my robimy, a nie to, co mówimy. Druga kwestia, nawiązywanie relacji, bardzo ważna rzecz. Ja bym jeszcze dodał do tego, co już zostało powiedziane, że my jako trenerzy powinniśmy złapać kontakt z każdym zawodnikiem, ale obserwować ich, jakimi są osobami, bo z jednym możemy pożartować prawie jak, że tak powiem, żartem szatniowym, a inny nie zrozumie szydery i poczuje się źle, bo trener go skrytykował, albo trener powiedział, że jestem drewniany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo wymagające, ale niezwykle satysfakcjonujące, jeżeli będziemy potrafili dotrzeć do każdego. A wiadomo, że nie można z każdym w grupie rozmawiać w ten sam sposób, bo są dzieci, które są na przykład pierwsze z rodzeństwa i są bardziej opiekuńcze i w inny sposób będą reagować. Są dzieci, które są najmłodsze z rodzeństwa i najczęściej są to najbardziej charakterni zawodnicy, bo w domu muszą o wszystko walczyć. I, i, i to w budowaniu relacji jest niezwykle ważne. Ja podzielę się z takim osobistym doświadczeniem. Parę lat temu, co prawda prowadziłem starszy rocznik niż, niż tutaj dzisiaj omawiamy, ale właśnie był bardzo charakterny, trudny zawodnik. I mm, doszło do takiej tragicznej sytuacji, że zmarł mu ojciec. Cały pogrzeb chłopak twardo no, trwał przy rodzinie i moja osoba była dla niego jakby takim wentylem bezpieczeństwa, gdzie mógł się uzewnętrznić, wszystkie emocje wyrazić. Trwało to z dziesięć sekund. Później wrócił już do, do właściwej sobie postawy i uważam, że, że mimo że w tragicznych warunkach, ale to było chyba największa nagroda, jaką dostałem jako trener, że, że ten młody człowiek był w stanie mi, mi zaufać. A było to możliwe dzięki próbom, próbom zbudowania no, relacji z zawodnikiem.
Mhm.
Moi przedmówcy powiedzieli chyba tutaj wszystko, co można było powiedzieć. Ja dodam jedynie, że trener przede wszystkim musi być też dobrym, dobrym psychologiem i musi umieć odczytywać różnorodne sygnały wysyłane przez, przez zawodnika, tak? Jak widzimy, że przykładowo z Jasiem coś jest nie tak, to, to bardzo ważna jest tutaj, bardzo ważna jest tutaj rozmowa. Nawiązując do tych, do, do, do tych wyjazdów, czy to na obozy, czy to na turnieje, jest to bardzo dobry czas, żeby fajnie zintegrować się z chłopakami, z grupą. Jest czas na to, żeby się powygłupiać. Dzieci też łapią zaufanie do trenera. Przede wszystkim widzą też w trenerze, to nie jest tylko trener, ale bardzo też fajny człowiek, z którym można pożartować, powygłupiać się, pograć w różne gry. Także, także trener, mówię, musi kierować się tutaj empatią i musi umieć aktywnie słuchać, słuchać zawodnika.